Siemaneczko moi mili, w kolejnym odcinku. No dobra, to jedziemy, nie? Tu już mnie, no właśnie, tu już mnie fajnie ścigają. Zasrańce. No, co mnie kurwa atakujesz? Jak zajmuję się twoim kolegą, no. Bydlaku jeden. Dobra, tu w ogóle... Tu w ogóle jest taka piękna miejscóweczka, nie? tysiąc pięćset przeciwników. Ciekawe ile z tego jeszcze mnie zaatakuje. <laughs> Ciekawe ile z tego jeszcze jeden zboczeniec będzie coś ode mnie chciał. Ten? A, ja tak się go nie udało złapać. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. No co ty mnie tu, chłopie, tak znienacka? No dobra, no chcesz na solo, to dawaj. Pięknie. Reload. W ogóle takie fajne szczegóły są, że całe poplamione z krwi. <laughs> Znaczy to jest takie no, logiczne, nie? Że to raczej powinno być w grach, ale uwierzcie mi, że da pra... O, no to było kurwa teraz jakiś magik. Ale wracając, uwierzcie mi, że nie z... że bardzo często właśnie spotyka się, że nie ma takich logicznych rzeczy, można i powiedzieć naturalnych, nie? Co powinny być, a nie są. Ale tak na to mam. Chociaż teraz w większości te gry to posiadają. No ale. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Butuj go. Dokładnie tak to ma wyglądać właśnie. Za każdym razem, chłopie, takie kombo. I tu tak samo, poproszę. Okej. Padł? Czy się będzie, czy ewoluuje? Mutuje, czy co oni tam kurwa robią? <laughs> Oczywiście standardowo jak to... Je! Kurwa! Standardowo jak to u mnie, że dawno nie grałem. O! Śmieciarka. Chyba z półtora tygodnia, czy coś takiego. No ale laska, musisz poczekać chwilę. Bo uwierz mi, że tu mi jeszcze nie jeden skoczy na gnyk. Ten? Ale ten na pewno, patrz. No co ty? Jest! Mówiłem! Kasuj go! Katuj go! Pięknie, pięknie, ale aż mu rękę wyrwała.
Oj. Kurwa, jakim cudem? Przecież ja ich rozwaliłem. Jaki bezsens. No to dawaj, no sobie. Mi się nigdzie nie śpieszy, ci powiem tak szczerze. Tej lasce też nie powinno. O, zdrówko. No to dawaj, zobaczymy jeszcze, nie? Sobie, o. Ciach, tu jeszcze był. Tu jeszcze jest. Ale no co to, oni się znowu pojawili? Nie wierzę w to. Ale... Najwidoczniej nie butowałem ich. Tych, te, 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 tych, tych wcześniejszych, co pokonałem. Myślałem, że ich... No kule, laska, no czekaj. Myślałem, że coś tu jest. Dobra, nieważne. Tu jest, patrz. A jakbym tutaj sobie poszedł? Dobra, pieprzyć to. Ciekawe, ile mi jeszcze gry zostało. Bo powiem wam szczerze, w ogóle się nie śpieszę. W ogóle, nie? Delektuję się tą grą. Zwiedzam, oglądam, ładnie wygląda, podoba mi się. Artystycznie też bardzo spoko.
Don't fucking talk to me.
Czemu?
Just stop. We're almost there.
I jaka jebnięta jest. Podobają mi się te hologramy, co są na tej przedniej szybie. I wydaje mi się, że tak mniej więcej będzie.
I know.
Co ona kombinuje?
I'll be back.
Co ty gadasz? Fes. Patrz, co ona robi. Ty, faktycznie. Po co ona tu przyszła?
Gotta see it with my own eyes.
Ciekawe, co ona... Chcę zobaczyć na własne oczy. Ciekawe, o co jej chodzi. Ale wracając, te takie hologramy, co były, tak mi się wydaje, tak się to fachowo nazywa, na przedniej szybie, to moim zdaniem tak będzie przyszłość wyglądać. Serio. To albo jak w Iron Manie, nie? Że tam ten Tony Stark z jednego hologramu na drugi hologram, tak to pięknie przesuwał, albo z hologramu na telefon czy komputer. Piękna rzecz. Wydaje mi się, że do tego właśnie będziemy dążyć.
Albo takie, takie telefony, załóżmy takie telefony będziemy, że jak od-, będziemy odbierać, to chyba w Gwiezdnych Wojnach to pierwszy raz pokazali, że naciśnie się przycisk i tam wyskoczy hologram tej postaci, z którą chce z nami rozmawiać na przykład, nie? Jak do nas dzwoni, albo jak my będziemy do kogoś dzwonić. No, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to faktycznie będzie na porządku dziennym kiedyś. Nie wiem, czy za pięćdziesiąt, czy za sto lat, ale jednak jestem tego pewien, że to powstanie i będzie, będzie tu hulać, mieć ręce i nogi.
Danny?
Danny! Fajny statek. Strefa śmierci. Zdobyto, zdobyto trofeum. Ciekawe za co. Postęp w kampanii chyba. O, energia. Ciekawe właśnie jest. Ile mi jeszcze gry zostało? Myślę, że w ogóle, nie wiem, połowę gry już mam? A w ogóle dowiedziałem się, że jakiś dodatek ma być do tej gry. Ciekawe. Fabularny. Może będzie fajne. Że niby jakieś z-, ma zakończyć wątek, f-, ma zakończyć w-, fabułę tej gry, czyli co? Czyli ta fabuła się nie kończy? Bez tego dodatku na to wychodzi? A ten statek jest taki dupny. Ja myślałem, że on jest mniejszy. Taka kawalerka. <laughs> Kawalerski pojazd, a jednak się okazuje, że, że nie. Ale przypomnijcie mi, czy się nie mylę, ale ta pani, ta Dani właśnie, ona za... Ona była tą piratką, między innymi, co zaatakowała ten właśnie jego statek, tak? A już nie pamiętam. Ale chyba, chyba tak. Szperam, szperam. Jak na razie jakieś fanty się znalazły. Ale powiem wam, że z, z, o, tu jest. Powiem wam, że z wiekiem zauważyłem, że im jestem starszy, tym coraz to mocniej się delektuję grami. Że nie, nie biegam na, na tak jakby łeb na szyję.
What are you doing?
What's in here?
Uh, medical supplies?
Bullshit. Open it.
Why?
Because I said so. We're not going anywhere until you do.
<laughs> Okay, fine.
Ciekawe, co tam jest.
Yep, just like I told you.
But records show you made multiple drops right before the incident.
Me and a dozen other cargo ships.
Don't try to talk your way out of this. I know you were involved.
I had nothing to do with what happened on Europa.
Jasny chuj.
What's wrong with you?
Uh, this, this, this implant is messing with my head.
Co to było to?
Doesn't make any sense. But I'm gonna figure it out. In the meantime, you better pull it together. Someone's gonna fly us out of here. Come on, let's go.
No i wracając, kurwa, co to w ogóle było? To nie był ten jego drugi pilot?
This way.
Chyba, chyba tak to było, no. Ale to się przewinęło już.
So what were you expecting to find?
U J C bioweapon. Traced it from Europa to here.
To my ship?
Thought so.
No, ale tak jak mówiłem wcześniej, że im jestem starszy, tym delektuję się grami. Bo wcześniej grałem tak, że przed siebie, non-stop przed siebie. Biegłem na łeb, na szyję. Nie czytałem żadnych notatników, żadnych tam innych pierdół, nic. Po prostu okej, fajnie to wygląda, spoko, dłużej się nie zatrzymałem i ciul przed siebie, nie? Później już dochodziło tak, że jak czułem to, że zbliżam się do, koń- do końca gry, to miałem takie uczucie, takie wrażenie, żeby jak najszybciej skończyć. Kiedy to się skończy? Kiedy to się skończy? Kurwa, no zero takiego... Nie wiem, wyczucia czasu, może tak. Może nie, no to jest źle powiedziane, ale... No, nie delektowałem się tą grą tak jak powinienem, tak. Tak, teraz to robię i jestem z tego faktu bardzo zadowolony, serio.
Control room's just up ahead. Get ready.
Może nie przychodzę tych gier tak jak wcześniej, bo też i tyle nie gram. Zauważyłem, że gram coraz to mniej, że kiedyś mogłem siedzieć na kompie przed grami albo na konsoli z pięć sześć godzin, a teraz trzy godzinki, maksymalnie cztery, ale to, to też bardzo rzadko się zdarza. Już mi się, czuję to, że już mi się nie chce po prostu grać. Mam już dość. Ale te trzy cztery godzinki są tak wykorzystane, że o, tu sobie pozwiedzam, tam sobie poszperam, tu sobie coś przeczytam. No. A może też przez to, a może też przez to, że te gry są ładniejsze po prostu. <laughs> Ciekawe, no. Chociaż w sumie, szczerze powiedziawszy, w dupie to mam, nie będę się teraz nad tym zastanawiać. Po prostu zauważyłem, że dłużej, że, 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 że bardziej się delektuję grami i, i to jest spoko. A gry są ładne, bardzo ładne.
Chociaż jak widziałem teraz zwiastuny tego nowego, tej nowej gry, Starfield, no to ona mi tak troszkę przypomina grę choćby na Playa trzy, w porywach na czwórkę. Serio, tam nie widzę tego, żeby, żeby to była gra na obecną generację. <laughs> Nie, no raczej nie. No ale tak jak mówią, że niekoniecznie grafika musi być na najwyższych lotach. Ważne, żeby ta gra była grywalna. Okaże się, chociaż szczerze powiedziawszy, jakoś nie czekam w ogóle na tą grę. Całkowicie się nią nie zainteresowałem. Jak kto wie, może się mylę, może będzie zajebista. Skyrim mi się na przykład podobał. I, od, i, i, i chyba ino Skyrim. Od twórców właśnie. Od, od Bethesdy. Dobra, czekaj, no bo coś tu mogę zrobić. Sierżant Scott.
What you do? I don't know. My clearance should work, but I'm locked out of the system.
O.
No, wait! I'm the shift commander! Lethal force has been authorized. Override! We're guards! Override!
Ciu, ten robocik chyba ich zamordował. Ale głos. Dźwięk. Podoba mi się... Dźwięki mi się podobają w tej grze. Serio, są zajebiste, nie? To trzeba im przyznać, że spoko. A teraz, a doceniłem to, jak grałem wcześniej w remake trylogii BioShock. I jak puściłem sobie... I tam te dźwięki były takie... W pewnym momencie myślałem, kurwa, czy coś jest z moimi słuchawkami? Słuchawkami jest nie tak? Czy ten dźwięk jest tak fatalnie zrobiony w tej grze? No ale grałem, ale tu... A najmocniej, najgorszy dźwięk, jaki jak na razie słyszałem w, w grach, to był właśnie w, w dodatku Infinity. BioShock. Jak, jak tam to kurwa harczyło. Ja, ja mówię sobie, no nie, no to jest niesamowite, nie? Że tam jest tak zjebany dźwięk w tej grze. W tym dodatku. I w wersji remake, nie oryginalnej.
As Warden of Black Iron, let me be the first to welcome you to Callisto. You have arrived at an exciting time. The beginning of a new and brighter future.
Ta, na pewno. O.
Back there. Why did you do that to Elias?
I was in a hurry. Didn't have time to transfer the data. I need to know everything I can about what's happening here.
But you just ripped it out.
Like you haven't done the same.
Not to somebody I know.
Did you really know him? Or were you just using him to escape?
No dobra, no może go i faktycznie użyłem do ucieczki, ale to nie znaczy, żeby tego kurwa traktować, nie?
Ship's parked in orbit. I'll activate the remote call down.
Na orbicie jest. O ciulu, ciekawe, czy będą jakieś przejażdżki w kosmosie.
We can take the elevator in the next room up to the landing deck.
Yeah, that's where we took off from.
Yeah. I know.
Ale to jest krwi, masakra.
I'll get the elevator.
Ktoś tu miał chyba swój pierwszy raz. <laughs> Fest. Eee, hajsik. O, sporo tego. Inwentarz jest pełen, ale to, są, to jest gówniane. Chociaż tam coś widzę. O, właśnie. I ja bym chętnie sobie teraz tak. Co ja mogę wyrzucić? No na pewno bym wyrzucił. Dekoder, elementy, które można sprzedać. No to nie, ale to, to mi się... To ja, ja... No nie używam zbyt często i gęsto tej makówy do łapania czegokolwiek, więc to jest akurat mi niepotrzebne. O, robocik. No ale tak, załóżmy, że to jest faktycznie połowa gry, albo mniej więcej połowa gry jest. I ja z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że ta gra mi się naprawdę podoba. Że mechani- mechanika walki w tej grze
This will take a minute. Look around. Bodies. They're killing everyone.
My guess is someone's trying to cover up what's happening here.
jest spoko, serio. Kaj naczytałem się opinii, że no, że no tak jak wcześniej mówiłem pewnie w poprzednich filmikach, że jest, no łagodnie mówiąc, skno, skn, zepsuta jest, no, ta mechanika. Ale miło należy, serio. Mi się podoba. Nie jest to coś takiego, jest to na pewno coś innego niż u innych grach. Tak, to na pewno. Ale mi przypada do gustu, mi się podoba.
Prisoners, prisoners, prisoners. Stand down.
System down. Dobra, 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 tam już to nie ma nic ciekawego, ale zwłok faktycznie dużo tu jest, no. Chyba że to są jakieś manekiny. Doktor Caitlin.
No signal.
A, jakieś nowe nagranie.
What the hell is Cole up to?
We should get up to the flight deck.
Specimen loaded onto modified Gamma two cargo containers. Did he think using civilian contractors would somehow prevent me from finding out? This isn't science. It's madness.
It's madness. Ale mu łeb urwałem. Dekapitacja tak zwana.
Ciekawe, czy są tu jak, jacyś boco, bossowie w tej grze. Wiem, że na pewno jest ostatni, w sensie, że jest boss, jako ostatni przy-, może nie jako ostatni przeciwnik, ale wiem, że na końcu gry jest boss. Ale...
Jacob, ship's on the way.
Ale czy wcześniej, czy spotkam jeszcze jakiegoś bossa? Ciekawe. No i podobno właśnie ten boss na końcu gry jest... Właśnie, mówią, że jest zepsuty, że jest, coś jest z nim nie tak, ale ja nie wiem, że on jest, czy jest po prostu za ciężki,
Almost there.
czy za prosty.
Yeah, we are.
I couldn't have made it without your help.
I know.
Skromna jest.
You don't seem too surprised.
About what?
About any of this. Whatever the hell's going on around here.
Saw something like it before. Back on Europa.
Co ty gadasz?
The news report said that was all on you.
U J C propaganda. Things aren't always what they seem.
Kind of like me, and that cargo you thought I was hauling.
Maybe. I'd sure like to think so.
Właśnie. A ona myślała, że co tam jest? Znaczy ona chyba mówiła, ale ja nie, nie pamiętam. Albo takie... Albo nawet nie wiem, o czym mówiła. Najprawdopodobniej to drugie. Ale zajebisty widok.
There it is.
It's two minutes out!
It's right on time. Oh, that's a hell of a lot bigger than my old ship.
Think you can fly it?
Yeah, I'll fly anything that gets us off this rock.
Skąd on może wiedzieć, czy ten statek jest większy od niego? Statku.
Wait, what are you doing?
Przecież z, z takiej odległości to...
It's not me!
No. One must learn to accept what they cannot control.
To on żyje?
Still, I'm impressed that you made it this far. Perhaps you both have potential after all. Mister Lee, Miss Nakamura, your journey was especially long. All the way from Europa.
What'd you say?
But I'm afraid there's just too much at stake here. And the protocol cannot be broken.
Nie, on chce ten statek zniszczyć.
So, though your story ends here, please know that you have my respect.
Jaki chujek.
Wait. No. No!
Pato.
Go. Go! Go!
Jaki bezsens. A miało być tak pięknie.
Take my hand!
Za rękę? Ty, ale faktycznie można było nacisnąć ten X. I ciekawe, czy jakbym zdołał, czy... Co by było dalej, nie? Czy on by ją złapał i by to inaczej wyglądało? Wydaje mi się, że nie, no ale dobra, nieważne. Ale prawie jak Dead Space. Tam też taka podobna sekwencja była.
Kurwa, co teraz? Mamy to. Ej, to się... O, zajebiście. A jakbym się złapał wcześniej albo później, to bym gdzieś indziej wylądował? Na pewno nie. Ale to by był fajny smaczek. Chociaż kto wie. Stary, gdzie masz hełm? Europa Cafe. Europa Cafe? No to... Ale, ale my jesteśmy na Callisto przecież. Ciup, co ona tak szybko tu robi? Chyba że to nie ona jest.
Danny? Danny.
Deni, jak Danuta. A może to jest Danuta? O! O, przyjaciel! Kolejny rozdział, poniżej.
Jacob! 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 Come on! We gotta move!
<laughs> Ale miał rozdarty pysk tamten.
Hurry, it's still coming down!
Where the hell are we?
I don't know. Wait, hang on.
Ty, ty mi powiedz, jak ona się tu znalazła.
Console's still active. Oh, God.
What?
This is Arcus.
What's that?
Arcus, the original colony. The one the prison was built on top of. There's an elevator nearby. We can take that to the transport hub, then cut across to the colony, and then back into Black Iron.
Back into Black Iron? No, no fucking way. We almost got killed just trying to get out of Black Iron.
This isn't about escape,
Dokładnie.
Then what's it about?
Jacob. Not anymore!
What's it about?
Answers! Why did the Warden shoot down one of his own ships?
I don't know.
And how is it connected to Europa?
This is supposed to be just another fucking job. This is crazy.
I know. But what choice do we have?
Come on. This area's not safe.
Ech, a tak miało być cudownie, no. Fuszka jakaś fajna, pewnie dobrze płatna, a tu dupa. Takie rzeczy nas spotkały.
So what happened to the original colony?
Abandoned. Along with the rest of Callisto.
Till they built the prison here.
U J C's gotta make money somehow, right?
No, niby tak. No i oczywiście wszystko się kręci wokół gotówki. Jest przejebane, nie? Ta chciwość nasza ludzka. To nas kurwa zgubi. Jeszcze dojdzie do tego, że faktycznie wyginiemy. Albo nastanie jakaś apokalipsa i tylko ileś tam tysięcy, a może set ludzi przeżyje i tyle z tego będzie z naszej kurwa chciwości. Ale miejscówka spoko jest. Gitara, fajnie.
I'm surprised there's still power.
Those old fusion generators were built to last.
Czeka, no ona chce iść tu, a ja oczywiście pójdę inną drogą, nie? Chociaż wydaje mi się, że tu chyba nic nie znajdę. Patrz, to mogę iść. Ale czy warto tam iść? No nie, no idę zobaczyć. Albo nawet i tędy mam iść. Też tak może być. Czekaj, daj mi jeszcze chwilę. Jeszcze tutaj sobie wejdę. Inwentarz full? No to chłopie, trzeba co, no, trzeba no co wyrzucić. Na zol. Wydaje mi się, że na pewno do shotguna, czy co to tam jest, amunicja, bo ja nie używam, nie używam jak na razie w ogóle tej broni, nie czuję takiej potrzeby. Z przeciwnikami radzę sobie spoko, jeśli chodzi o ten pistolet. Ciekawe, co mnie tu będzie czekać. I o co w ogóle chodzi w tym wszystkim. O kurwa, jak ciemno.
Sounds like the hangar's still coming down.
Yep. Elevator's just up ahead.
Winda przed nami, elegancko.
On the map, there was a service route a few levels down. Might be a faster way to reach the colony.
I hope this plan of yours doesn't get us both killed.
Ja się będę żegnał powoli z wami. Zapraszam was na, na inną serię na kanale. Na to, żeby można, na to, żebyście zrobili jakiś szum, komentarz, tam cokolwiek, wiecie, co można zrobić, tak? Eee, to do zobaczenia. Na razie.